Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy mieszankę dla kur. Więc tak. Więc tak, w tym wiaderku dużym mamy już resztki z śrutem wymieszane. Teraz tak, dosypujemy ziarenek. Do tego troszkę paszy. Tak tu wam pokażę z bliska. Jak mi się wysypała, to zaraz pozbieram. I jeszcze mamy kukurydzę. Ok. I teraz do tego wszystkiego dolewamy wodę, żeby to nabrało konsystencji. I teraz wszystko musimy porządnie wymieszać. Do wiaderka dajemy jeszcze trochę wody, żeby wszystkie wiaderka po kolei umyć. I na koniec do tego, żeby nie marnować jedzenia. Oj. I mieszamy. U nas pada co chwilę, więc mamy taką słabą pogodę. Bardziej kropi. Ale no. Chwilka. A więc no, mieszamy. Tylko jeszcze widzę, że już trochę za mało wody mamy, bo śrut i pasza wszystko wchłania wodę. Więc dolewamy. Ja was nie będę zanudzał mieszaniem, więc za chwilę się widzimy. Ogólnie ja już powoli zapasy na zimę robię, bo mam około pół tony już zboża. Kukurydzy w sumie nie wiem ile mam, ale też już jej trochę jest. Yy, I paszy, i śrutu. Ale śrut i paszy będę musiał kupować jeszcze. Ja teraz będę chciał kupić więcej, żeby mieć zapasy. Wszystko już ze sobą wymieszałem i teraz idziemy dać to wszystko kurkom. Jakby ktoś był zainteresowany kupnem młodych kogucików, to zapraszam do komentarza, bo jest ich trochę, już mamy i nie mamy co z nimi zrobić, więc jakby ktoś chciał, to zapraszam. Jak mówiłem, u nas pada, więc jest błoto, a więc tak średnio, ale no trudno, nic nie zrobimy. Dobrze, już jestem, już im trochę nałożyłem, bo one się na to rzucają jak... Teraz do drugiego korytka chodźcie. Póki tu tyle kur nie ma. Różne tu są ogólnie resztki. Więc tak. Teraz bierzemy jedzonko, idziemy do tych. Sekundka. U Cilek jeszcze większe błoto, bo się mi poidło wylało, ale już mają wszystko dolane. A więc zalałem tutaj wszystko przez przypadek. I tu trochę. Idziemy teraz tu.
I tu nasypać, bo tu mamy młode, one wychodzić jak dradzie. Przepraszam, nic nie widzicie. Sekundka. One wychodzić się boją. Ja takie powoli uczę, żeby wychodziły. A resztę im tu gdzieś wysypiemy nioską i silką. Jakby co, kurek miałam na sprzedaż, mam tylko koguty. Więc jak ktoś jest zainteresowany, no to zapraszam. Teraz tak, informacje. Teraz będę ogólnie starał się częściej, będę się starał częściej dodawać odcinki. I musimy odrobić moje subskrypcje, bo ja miałem już około dziewięćdziesiąt subskrypcji. A więc musimy teraz się postarać i od nowa to nadrobić. Więc ja muszę się postarać wstawiać częściej odcinki, a wy musicie mi pomóc w tym. I jeszcze tylko wybranie jajek, ja wam pokażę, ile jest. I wtedy już będzie koniec odcinka, więc zostańcie do końca i zostawcie lajka i subs- subskrypcję. To bardzo rozwija kanał. Dziękuję. Jeszcze szybkie ogłoszenia. W tym tygodniu tak, ten odcinek, co ja teraz nagrywam, pojawi się w ten sam dzień, co go nagrałem, czyli we wtorek. Nie wiem jeszcze o której godzinie. I w piątek lub sobotę nagram odcinek o wyrzucaniu obornika, który nie wiem, kiedy się pojawi. A więc musicie czekać i obserwować mój kanał. I bardzo dziękuję za oglądanie. Do następnego filmiku. Cześć!